Hej, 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 witam was na kanale melgames i dzisiaj mam dla was nową gierkę. Jest to gra High School Simulator 2018. I tak, ja już w tę grę <laughs> zagrałam. Jest ona trochę dziwna, no ale zacznę z wami od nowa i wezmę Save and Load, żebyśmy mieli zapisane wszystko. Mam nadzieję, że to tak działa właśnie. No ale to się okaże. I wybieram sobie oczywiście kobitkę. Z innych studentów uniformy, no to coś fajnego może. To jest najfajniejsze chyba. A męskie? O, to wezmę. Dobra, okej. <laughs> Wybierz imię. Niech będzie Yamada Hanako. Okej. Okej. I tak, mamy dostępne tylko jedne włosy. I może weźmy jakieś szałowe. O takie niebieskie może, albo czerwone, albo granatowe. Te niebieskie, albo żółte, nie. Niebieskie, dobra. Oczy może weźmy jej fioletowe. I tutaj jest twarz, ale nie możemy tego... Chociaż nie, możemy, czekajcie. Ta jest fajna. Dobra, zostawię tą. Klikam OK. Faceci. A raczej nie wiem, czy to wszyscy będą faceci, czy jakiś jeden tylko. Ale niech zostanie czarny. Może dajmy mu niebieskie oczy. Jaką twarz? Tak. No, na pewno nie taką. <laughs> O Boże. Może tą. Okej. I start. I on ma na imię Yamamoto Taro. <laughs> Okej, Yamamoto Taro. Kurde, bele, nie chcę. Reklam. No i halo, halo, halo. Dobra. Jesteśmy i teraz jak to się steruje? Tak. Wow. Tu mamy kotka. Pogadajmy z nim. Hello.
おはよう。
Super. Możemy go podnieść?
よいしょ。
Nie, torebkę podniosłam, dobra. A na łóżko... Tak, można wejść na łóżko, ale spać nie można. Tam jest rower! Chwila, pick up.
よいしょ。
Czemu? Chwila. Odłóż to. Ja chcę rower. A może trzeba wyjść, nie? Jakiś prezent.
よいしょ。
Release. Czyli chyba nie możemy go przeczytać.
よいしょ。
Zaraz odłożę to. Pick up.
よいしょ。
Aha, czyli tylko możemy to tak. A co to jest to? Telefon, back. Tu jest pauza. A w ustawieniach? Wow, tu możemy zmienić pogodę, a add object. Save. X. Co to jest? Y? Kostium. Wow. A, zmieniamy jej strój. O, to jest fajne. Zostawię to.
よいしょ。
Wow. Co ona ma na głowie? Chwila, obrócę. O ile mi się uda. A, chyba mi się nie uda. Zaraz. Patrzcie, ona lata. X to magic.
やあ。
Dobra. Idę. Albo zdejmę to na razie. Niech ona chodzi. Halo. Kostium. O, jakie to urocze. Wow. To wiecie co? Teraz tak będę przeklikiwać, ale podobała mi się ta sukieneczka. Nie ta. Ta. Dobra. Wow. Gdzie jest ten rower? Bo ja pragnę tego <laughs> rowera. Biorę go, pick up.
よいしょ。
Wow. Oh my god. Wow. Oni chyba wszyscy idą do szkoły. Tak mi się coś wydaje. Ekran tak podnieść. O, dobra.
いけ。
Deszcz. Jedź, jedź, jedź.
いけ。
I co?
いけ。いけ。
Aha. <laughs> Dobra, gdzie jest ta szkoła? Bo w końcu się zgubię i tyle z tego będzie. Idę za nimi. Co to za żółte placki jakieś i różowe.
いけ。
Dobra, ja sobie zejdę z tego rowera. Nie wiem, jak to... B. Okej, a może zmieńmy pogodę? Weather. Jakaś zachmurzona. Pada deszcz. Mgła. O, burzę sobie zostawmy. Dobra, save. I co? No, wygląda burzowo. O, patrzcie, tu są różne rzeczy. Ej, czy my możemy latać na tej miotle? Proszę, tak.
よいしょ。
Nie. <laughs> Możemy zamiatać, o nie wierzę. Cholerka. Ej, czekajcie, łopata. Wiem, że tutaj można zabijać innych ludków.
よいしょ。
Więc nie wiem, może można ich też zakopać. Chociaż nie wiem, ale tu żaden dół się nie tworzy w ogóle, jak ona kopie. Więc no nie wiem, a to basketball? Jak ty będziesz z tym szła?
よいしょ。
Możemy rzucić. Rzuć.
いけ。
Ike! Dobra. Poleciała piłka. A co? O Boże, to sterowanie jest trochę dziwaczne. Wiem, że można jeździć samochodem też, bo jak sobie sama zagrałam chwilę, dosłownie z 10 minut, to właśnie się przejechałam, ale dziwnie się jeździ, jeszcze gorzej niż rowerem. Tam widzę jakiś soczek. Zaraz, zaraz. Juice. Halo. No, sterowanie o, tu... Halo. Sterowanie ewidentnie nie jest dla mnie. Wow, wypadł. <gasps> 100 jenów zapłaciłam. Pick up. Podnieś to, niech on nie zlatuje tu, halo.
よいしょ。
Wypij. Wow! Kurde, coś czuję, że będzie niezła zabawa w tej gierce. I jest tu nasza maska. Jezu, jest młotek, nóż, katana, siekiera i jakaś włócznia chyba. Weźmy siekierę. I tam stoi jakaś babka chyba, z tego co widzę. Więc zobaczmy.
よいしょ。
Tu jakiś chłopek z jakąś peleryną. Czy możemy z nim porozmawiać? A tak. I po nim. Skończyło się. Nie chciał z nami porozmawiać, to nie. Odłóżmy to. A co tu jest? Jakiś fire? Y? A! Mamy krew na rękach. Co to jest? Jakiś kumin. <laughs> O nie! Halo! Nie rób tak! O nie, nie! Co ja zrobiłam? Dobra, weźmy go. B. Będziemy go ciągnąć teraz. Ej, da się wykopać ten dół, czy nie? Chodźmy to zobaczyć. Muszę to zobaczyć po prostu, no. Ale ona go telepie. O, jaka krwawa ścieżka się zrobiła po całej długości, jak szliśmy. Ej, gdzie on wylądował? Tutaj. Nie no, musimy go tam zaciągnąć. B. Ciągniemy. Halo. Ciągnij. Biedny blondasek. Co myśmy mu zrobiły? Dobra, zostawimy go tu.
Halo! No. B? Nie, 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 nie. X. Bo ja nie chciałam.
行け。
Bo ja nim rzuciłam, ale odleciał.
よいしょ。
Czekajcie. A da się tutaj go zakopać? No, po chodniku na pewno, nie? Brawo ja. Chyba się nie da, szkoda. Trzeba by było ukryć gdzieś ciało, ale nikt na to nawet nie zwrócił uwagi. A zobaczmy, czy tą magią można kogoś tutaj kilnąć, że tak powiem. Dlaczego mi się to nie chce obracać? Halo. A, bo trzeba przytrzymać. No nie, ja to jestem geniusz po prostu. Geniusz nad geniuszami. Ale biorę.
よいしょ。
Bierę to. I teraz by się przydało zmienić jej strój na tamten, ale dobra, weźmy tak. Czy da się zmienić strój tutaj? Chyba nie da się. Chyba trzeba być w mieszkanku.
よいしょ。
Dobra, idę do niej. O, jaka ładna, ale przykro mi.
やあ。
<laughs> To by był dźwięk jakiegoś plaskacza. O matko.
やあ。
Ja! Uuu. Jesteśmy złe. <laughs> I ten uśmiech na tej masce. W ogóle czemu ta maska jest? Dobra, zostawmy to. Wypadałoby, żeby ona umyła sobie ręce, ale nie wiem, czy można. Więc teraz misja znaleźć łazienkę. Znaleźć łazienkę. Ty. A porozmawiajmy sobie z kimś. Dawaj, Fumiko. Hello.
おはよう。
Tam jest jakiś typek, taki podobny do tego, co robiliśmy. Hello. Nie ty, nie ty, nie ty, ty.
おはよう。
Dawid. A, to nie on.
おはよう。
Ojo. Szkoda, że z nimi tutaj można tylko hello, żeby za nami szedł i żeby się zatrzymał. A weźmy follow me i pokażmy mu ciała.
ついて きて。
Czy on coś z tym zrobi? Poczekamy na niego. Czy tutaj czekają nas w ogóle jakieś konsekwencje za nasze czyny? Uciekł! Chyba jednak zauważył. Dobra, ja bym chciała znaleźć toaletę. Co tu jest? To jest druga część. Fontanna. Czy coś z fontanną można? Sit down. O, wiecie, taka urocza siedzi sobie na fontannie. Boże, co ja zrobiłam? <gasps> Można dookoła biegać, jaka faza. Siedzi sobie na fontannie, ręce całe zakrwawione, ale co z tego, prawda? Co z tego? To jest urocza dziewczynka. No i ja z tym sterowaniem mam trochę problemy, ale to nieważne. Tu jest jakaś klasa. Tu jest co? Co to jest? Też jakaś klasa. Kurde. Ten jaki? <gasps> Kurde, co? Zostałam zamordowana. W jaki chamski sposób. No ale dobra, ja się będę z wami w tym momencie żegnać i oczywiście będę nagrywać dalej z tej gierki, bo mi się mega podoba. Znaczy, no nie wiem, ciekawie <laughs> jest chociaż, nie? I śmiesznie. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podoba i trochę się też pośmialiście razem ze mną. I co, do następnego i pa pa!